No witam na kanale Ograć Bukmachera. Na początek chciałem Wam przedstawić promocję od Forbet. Macie możliwość grania bez podatku przez pierwsze 2 tygodnie i co jeszcze 2000 bonusu od pierwszej wpłaty i do 200 zł jako maxi zysk przy drugiej wpłacie, czyli bardzo fajna promocja dla nowych graczy. Kto nie ma konta, może się zarejestrować, no i sobie stworzyć konto i sobie grać. Ja daję link w opisie pod filmem do rejestracji, a teraz przechodzę do kuponu na dzisiaj. Wybrałem 4 zdarzenia na dziś. Mam nadzieję, że pewne i powinny wejść. I tak, pierwszy mecz mamy Norwegię, pierwszą ligę i tu gram Molde z Odds i tu <coughs> typuję, że Molde po prostu wygra. No mają lepszy skład, dobrze grają, grają chyba po mistrza w tym sezonie. Bodo ostatnio cieniuje, Molde musi to wykorzystać i myślę, że sobie poradzi u siebie tym bardziej. Następne spotkanie Vålerenga z Lillestrøm i tu typuję na poniżej 3,5 gola. W ostatnich spotkaniach nie pada dużo goli. Oczywiście mają słabe te ekipy defensywy, ale ofensywy jeszcze gorsze. Myślę, że nie będą szli na wymianę ciosów i nie padnie aż 4 goli. Następne spotkanie HamKam z Asane i tu typuję czysto na HamKam. HamKam ostatnio gra bardzo dobrze, ostatnio i w poprzednim sezonie grali bardzo dobrze w defensywie, w tym poprawili jeszcze skuteczność i tym samym są na czele tabeli w drugiej lidze norweskiej i mają aspiracje na awans i myślę, że sobie poradzą z Asane. W końcu grają też u siebie. I ostatnie spotkanie na kuponie Włochy, Anglia i tu typuję po prostu na faule, że padnie tutaj no minimum dla mnie musi paść tutaj 23 faule. Jest też linia na 20,5 faula ponad. Myślę, też ciekawa opcja, ale ja wybrałem wyższą linię, żeby tutaj było trochę tych fauli, wyższy kurs. No dlaczego to sądzę? To jest mecz finałowy. Myślę, że tu nie będzie dużo goli, dużo raczej będzie faulowania, ostrej gry. No i wiadomo, jeżeli szybko padnie bramka, to druga drużyna będzie faulować i przecinać właśnie ataki drużyny broniącej się. No i tak coś czuję, że tak właśnie będzie, że to będzie brudne, no brzydkie widowisko, nie będzie to jakiś mega fascynujący mecz. Tak właśnie coś sądzę. No i co? Daję oczywiście konkurs od Forbet. Co trzeba robić? Subskrybować kanał, dać łapkę w górę i w komentarzu wytypować dokładny wynik i minutę pierwszej bramki meczu pomiędzy Włochami a Anglią. Kto trafi wynik i będzie najbliżej pierwszej minuty bramki, wygrywa 50 zł. I to chyba tyle na tym filmie. Ale jeszcze dodaję, jaki mam gruby kupon z grubej progresji. No i taki właśnie się przedstawia, już nie będę go drugi raz omawiał. Także życzę Wam powodzenia, zieloności i elo.